tvpodkarpacie.pl.
Tour de Pologne po raz kolejny zawita do Rzeszowa. Prezydent podpisał właśnie umowę na organizację jednego z etapów. Światowa Kolarska Liga Mistrzów odbędzie się już po raz 71. i wezmą w niej udział najlepsi zawodnicy z prawie 50 państw.
Strony takiej sportowej tych emocji na pewno będzie wiele i wyścig będzie tak poprowadzony, że pierwsze etapy będą takie stricte dla sprinterów, bo zaczynamy w Gdańsku zaczynamy Gdańsk-Bydgoszcz, drugi etap z Torunia do Warszawy, później Kielce, Rzeszów, następnie z Tarnowa do Krakowa, później do Katowic, przepraszam, do Katowic, później mamy Zakopane i Szewskie Pleso, wyjeżdżamy na Słowację, tam mamy dwie rundy, później Bukowina, Bukowina i Kraków, Wieliczka, Kraków. Także 7 etapów, pierwsze etapy płaskie, później są takie etapy dwa górskie i czasówką będziemy kończyli cały wyścig.
Zdaniem Czesława Langa tereny Podkarpacia są idealne do organizacji wyścigów.
Piękne drogi i też tereny piękne. Ja tutaj pamiętam, był taki rok, kiedy były organizowane Mistrzostwa Polski Mastersów na rowerach szosowych. Nawet startowałem i udało mi się wygrać w swojej kategorii. Także naprawdę są takie piękne tereny, te podjazdy takie wymagające, hopy, nie ma tutaj 2,5 metra nad poziom morza, ale po tych hopach naprawdę można się tutaj pięknie ścigać i naprawdę te tereny rowerowe są cudowne.
Tour de Pologne to idealna promocja dla Rzeszowa. Wyścig oglądają miliony ludzi na całym świecie. Tłumy przychodzą także zobaczyć zmagania kolarzy na własne oczy.
Chcemy promować bezwzględnie miasto. Jak się zorientowaliśmy w ubiegłym roku, Tour de Pologne z Rzeszowa transmisję oglądało około 60 milionów ludzi, a więc ogromna promocja miasta. I chcemy to kontynuować. Miasto zasługuje, mieszkańcy na to, by otrzymywali dobre imprezy sportowe.
Zmagania kolarzy w Rzeszowie będzie można oglądać w sierpniu. Początkiem kwietnia w Krakowie odbędzie się oficjalna prezentacja wyścigu. Wtedy poznamy więcej szczegółów. Jednak my już dziś zapraszamy.
tvpodkarpacie.pl.